Dramatyczny finał M. Jak MIBO. Artur porwie i Simaj. Do gdy je wywiezie. M. Jak Mibo, odcinek 1377 Ostatni przed wakacjami. W serialu M. Jak MIBO nie wida kotca koszmaru Izy Lewickiej, która po lubię z Arturem przekreska je prawdziwe piekło na ziemi. M zacznie jot regularnie bić. Jakby tego by było, bo to będzie to robił nawet przymaj. Anna wierz chod. Za kreską tym razem przypomnij jej tę kreskę. Kreska FK, kreska DE i chwili, mo E odebra jej dziecko, bo przecie, kreska ma papiery na to. Kreska E Iza jest chora psychicznie i zepęca się nad córką. W 1377 odcinku M jak mi bo, ostatnim wakacyjną przerw, coraz bardziej judeczona Iza zwróci się po pomoc do wujka Artura Roch Siemianowski. Kiedy powskar kreska Y simu kreska Eskalski zachowuje się jak psychopata. Wujek zamknie iz w swoim domu. Zadzwoni do Artura, by przyjechał pokreska on, która zadziba wygadaj jakie bzdury. Po drodze psychol kolejny raz pobije ukochan. Na tym jednak nie koniec horroru. W 1377 odcinku M. Jak mi, bo oprawca Izy zmusi J. kreska By wyjechali z Mai z Warszawy. Przemoc i grozbami wywiezie J. jak najdalej od Marcina. Tymczasem Chodakowski będzie próbował pokonać Skalskiego. W Bamie si do domu Izy w piasecznie. By zdobyć nowe próbki do badań DNA, Maj. Pechowo Artur go Y i wezwie policji, ale tym razem Marcinowi uda się uciec. Niestety w nowym sezonie im jak mi, bo po wakacjach 2018 Artur dalej będzie się tręcąp na fizycznie i psychicznie. gar w banie odcinkach serialu i że nie uda się uwolni odem kreska tyrana.